Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gethon. Witam was w pierwszym audiologu spowodowany głupim odcinkiem z Yoshi's Island. Jestem po nagrywce pierwszego odcinka Yoshi's Island. Powiem wam tak, chwyciłem się za głowę w połowie odcinka, ponieważ to było nudne. Ja nudziłem się, robiąc ten gameplay. To było naprawdę dziwne, więc pomyślałem sobie, że walić tego Yoshi's Island. Nie będę tego nagrywał, ponieważ kompletnie nie czuję tej gry, kompletnie nie czuję nawet chęci grania w to, tym bardziej, że ten gameplay jest tak nudny, że nie, nie mógłby wam zapewnić jakiejkolwiek, wiecie, rozrywki. W planach, co mam w planach? Właśnie w planach nie mam, szczerze powiedziawszy, nic. Yoshi's Island było takim, hmm, jakby to powiedzieć, Yoshi's Island było taką deską ratunku. Jakbym nic nie wymyślił, to Yoshi's Island właśnie będzie na, do nagrania, ale pograłem. Oczywiście nagrałem intro, nagrałem, wiecie, cały gameplay i tak dalej, i tak dalej, ale to jest nudne, cholera. Wiecie, dlaczego miałbym dawać wam nudny materiał typu czwarty odcinek Shovel Knighta? To było naprawdę okropne, tak więc to będzie taki bardzo króciutki audiolog, w sumie informujący, że Yoshi's Island raczej nie będzie. W planach mam albo streamy z Castlevania Symphony of the Night, albo z, z Let's Play z Castlevania Rondo of Blood. Albo obie te rzeczy. Wiecie, nic nie wiadomo. Ogólnie z, z już O B S-a skonfigurowałem, bo e, nikt nie powiedział mi na Twitchu, że stream ogólnie przerywa. Jeżeli wejdziecie sobie w archive'y właśnie Castlevanii, tam widać, że tam co parę sekund tak przycina na dwie sekundy, trzy. To było naprawdę żałosne. Tak więc, hmm, co bym jakby mógł jeszcze powiedzieć? Może zaraz wezmę się za... Zagrajmy w Rondo of Blood. Może to będzie w jakikolwiek sposób ciekawe, ponieważ ten Yoshi's Island, no, no nie czuję tego Yoshi's Island. Bardzo was przepraszam, że w sumie dałem ten odcinek zero i nie wywiązałem się z tego, ale nie mam zamiaru, wiecie, nagrywać coś, co nie daje fanu mi, ani nie da fanu wam, ponieważ jest to nudne. Tak więc e, to by było na tyle. Ja zaraz zabieram się za wyrenderowanie e, tego pierwszego audiologa. E, z tej strony był oczywiście nie kto inny jak Gethon i widzimy się w następnych seriach. Na razie.